Musimy podsumować, że w całej Europie bezpośrednie inwestycje spadły. Jeżeli zobaczymy na czysto ubiegły rok, to był spadek w Europie sześć procent, w Polsce był wzrost czternaście procent bezpośredniej inwestycji. W tym roku jako Polska, przynajmniej przy tych dużych inwestycjach, widzimy pewną stabilizację, co jest sukcesem w czasach kowida. Jako Polska Agencja Inwestycji i Handlu zajmujemy się inwestycjami dużymi. Z perspektywy dużych inwestorów, gdzie perspektywa inwestycyjna jest wieloletnia, COVID jest traktowany przejściowo, także wszystkie duże fabryki normalnie rozpoczynają swoje inwestycje i bardzo na to liczymy, że przemysły takie jak elektromobilność bardzo dobrze się osadzą w Polsce i w realiach nawet covidowych. Przez cały czas staramy się poprawić warunki inwestycyjne w Polsce. Będą nowe zachęty inwestycyjne, będą pomniejszone kryteria dla reinwestycji firm, które już zainwestowały w Polsce. Będzie podatek estoński wprowadzony, ale również będą zmiany legislacyjne, które ustabilizują rynek polski, nad czym pracuje Ministerstwo Aktywów Państwowych. Będziemy również starali się przyjąć perspektywę wieloletnią, tak żeby te warunki inwestycyjne również za dziesięć lat były atrakcyjne w Polsce.